Cześć, witam Was z warsztatu. Przed nami ładowarka Zeppelin kupiona w ubiegłym, minionym roku. W sumie przy tej ładowarce za dużo nie robiliśmy. Była kupiona i po prostu poszła w robotę, żeby sprawdzić, co tam jej ją dolega, co ją boli. Przed robotą były tylko w sumie założone halogeny LEDowe, żeby nie czerpać akumulatora zbytnio. I tak na dobrą sprawę poszła. Co wyszło? Wyszły siłowniki, te dwa tutaj. Ale to już robiłem wiosną zaraz, bo niestety tak puszczały, że przy tym naszym zbiorniku do przewożenia zboża, jak się nasypało tam niepełnego, bo ona pełnego nie podniesie, ale tam powiedzmy 3/4, to nie szło wyjść z kabiny, a on już stał na ziemi z powrotem. Czyli to tak nie mogło być. Teraz są nowe manszety jakiejś tam markowej firmy wsadzone. Jest dobrze, nie opuszcza nic. Co jeszcze było nie tak, to był źle złożony ten siłowniczek od ryglowania. Tutaj on jest. Ale widać, że coś tu z niego lekko kapie, troszeczkę się sączy. Hamulca ręcznego nie było. O, ten hamulce przy tej ładowarce są słabe dosyć. Prawdopodobnie są wytarte tarcze w moście. Ale jest to dobrze, że ona po naciśnięciu hamulca ma wężyk do hydrostatu i hamuje również hydrostatem. Przez to to nie jest jakieś tam uciążliwe, czyli ładnie hamuje, tylko nie ma ręcznego. To jest to zrobione. Co jeszcze, co jeszcze? Tak myślę teraz na szybko, co tu było grzebane jeszcze. W kabinie raczej tam za dużo nie było. A, pękł wąż od chłodnicy. Od tego. Tutaj jest ten wąż od naczynia wyrównawczego. Tutaj od chłodnicy pękł ten wąż na dole i uciekała woda. Teraz wąż wymieniłem i teraz na zimę szybko zalewałem płynem. Także już jest na płynie. Tu był problem taki, że tu jest korek do spustu wody. Ile niestety nie szło go ruszyć, nie szło go wykręcić. Dlatego został rozwiercony, wygwintowany na ósemkę śrubkę, miedziana podkładka, śrubka wkręcona chyba na teflon i jest święty spokój i nie leci. Jest spust na kluczyk. Co dalej? Wczoraj wyciągnąłem wtryskiwacze. A że nie mam tej maszynki takiej do przypierdzielania wtryskiwaczy, to poleciałem do sąsiada, sąsiad ma. I pyknęliśmy 4 te wtryskiwacze, z czego jeden jest w bardzo dobrym stanie, a reszta są złom, dlatego zamówiony wczoraj szybko jeszcze zamawiałem końcówki. Dzisiaj powinny być i będziemy wkładać końcówki i muszę lecieć znowu do sąsiada na przyrząd, ustawić je na 200 barów, bo to jest pompa Lukasa.
Lucas, jeżeli to jest silnik Perkinsa, to jest Lucas, jeżeli to jest silnik MWM-a, to jest wtedy pompa Roto Diesel. Pompa w sumie ta sama, tylko po prostu Roto Diesel to jest jakby pod Francję, a Lucas pod Anglię i tak to wygląda. Co tu jeszcze przy silniku, to został wymontowany alternator. Dlaczego? Tu ma złącza i niestety kostka jest wytopiona i on tak raczej ładuje, bo ładuje. Przerobimy to na kable, po prostu na śrubkę i będzie święty spokój z tym, bo takie mamy obawy, że ona słabo coś ładuje i no i to jest, no wiadomo, zimą to jest problem, szczególnie mówię, wtryski lały. Jedno co dobre to, że dobrze świeca grzeje i szło ją w miarę uruchamiać przy tych minusach teraz, minusach, takich delikatnych przymrozkach, nie? A wiadomo, jak przyjdzie minus 5 czy minus 10, to już umarł w butach, nie? Nie odpali to w życiu. Dlatego robimy to szybko przed zimą. Następne, co jeszcze robię, to stąd, że tak powiem, wymontowany został rozdzielacz hydrauliczny. Zresztą dlaczego? To chyba widzicie dlaczego. Leci z niego po prostu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale leci jak diabli. I mówię na szybko, póki mam chwilę, to tak on wygląda. Zobaczcie, jak pięknie. Chcę go po prostu rozebrać, zobaczyć, co go boli, gdzie tam leci. Myślę, że uda się to uszczelnić. Tym bardziej, że to maszyna z lat, gdzie jeszcze wszystko w miarę pasuje takie ze sklepu, a wiadomo jak to później to nie takie, to nie takie, to różnie to bywało. Powiem tak, w Manitou wyciągałem chyba z 5 razy rozdzielacz na początku i trzeba było kupić oryginalne gumki, oryginalne o-ringi, a i tak później się okazało, że leciał nie z tego miejsca, ale do dnia dzisiejszego jest suchy, także to jest ogarnięte w Manitou. Tu wyciągnąć rozdzielacz, a w Manitou to tu jest 20-30 minut roboty, a w Manitou kurde z 2 godziny. No, z racji na inną budowę. Tu wszystko jest tak zrobione, że jest w miarę wszystko na wierzchu. Oprócz rozrusznika i alternatora oczywiście. I tak to się przedstawia ta nasza ładowareczka. Chcemy ją zrobić teraz. Aha, co jeszcze będziemy przy niej robić? Oczywiście wymiana olejów wszędzie, bo nic nie było wymieniane. Jedynie co było wymieniane, to płyn hamulcowy, bo tam było jakieś dziadostwo wlane.
I płyn hamulcowy był wymieniany, a całe oleje będziemy teraz wymieniać, żeby to śmigało. Po zakupie były wymienione filtry powietrza, bo tamte chyba, to jest 9.2 rok i chyba były pierwsze wsadzone. Tak wyglądały bynajmniej. Także zostały kupione w zamienniku oczywiście. Ten filtrek paliwa też był wymieniany. Tu jeszcze był ostojnik paliwa. Jest. Ostojnik paliwa, którego chyba też ktoś zapomniał czyścić, bo tragedia tam była dosłownie. O, a tu tak jak mówiłem, pompa hydrauliczna do obsługi. Tu jest hydrostat od jazdy. O, i tu właśnie przychodzi wężyk, który to był? Jeden z tych wężyków. Jeden z tych wężyków. Jeden z tych trzech wężyków jest właśnie od hamulców, że hamuje po prostu hydrostat. Rozłącza jakby jazdę hydrostatu, a jeżeli rozłączy jazdę hydrostatu, to po prostu ani w lewo, ani w prawo, ani do przodu, ani do tyłu on nie jedzie wtedy. I tak to działa. Tam pod spodem świeci halogen, który na szybko zrobiłem na budowie. Właśnie miał być film ze świnek, ale że tak powiem, że czekam za kamerką, niby dzisiaj ma być. Także może już ze świnek nagramy coś GoPro, może będzie lepsza trochę jakość, trochę inaczej. Co jeszcze na warsztacie się znajduje? Oponka, felga, konkurs. Od czego to? Dobra, rozwiązanie konkursu. Prasa. Niestety stała pod wiatą i złapałem kapcia. Opona nie jest nigdzie uszkodzona, po prostu była bezdętkowo założona, a że to są oryginalne opony jeszcze przy niej, 8.4 rok, po prostu zgubiła już szczelność i zeszło powietrze. Kupiłem dętkę, ale chciałem odkręcić koło normalnie, jak się odkręca szpilkami, ale ma taki luz tutaj na czopie, na łożysku, na łożyskach oporowych, że stwierdziłem, że zwalę jedną nakrętkę i po prostu zaraz wymienię smar w tej piaście. Oczywiście przy ściąganiu rozerwał się o tak uszczelniacz. Tu widzicie? Uszczelniacz. Oczywiście zacząłem szukać. Okazało się, że ten uszczelniacz kosztuje około 120 zł netto. Tak, 120 zł. Chyba ich pogięło.
A ten uszczelniacz, nie wiem ile kosztuje, 4 zł. Jest tutaj idealnie. Tu jest po prostu ośka minimalnie 1,26 mm jest większa ośka jak ten otwór. Nasmaruję to smarem i pójdzie bez przesady. No kurde, ej, 120 zł za uszczelniacz to jest nie to, że przesada. Ja bym powiedział 50 zł za ten uszczelniacz, jakby on kosztował. Okej, nic bym nie mówił, bym kupił i założył, ale <laughs> kurwa, no bez przesady. A jeszcze jedna rzecz. Muszę ogólnie posprzątać trochę w warsztacie, bo latem nie było czasu i się naniosło tego piachu, tego wszystkiego tyle. Nasza sprężarka Aspa 7 coś rok. Powiem wam, ma problem, żeby napompować już teraz 4 bary. Nie wiem, straciłem do niej cierpliwość. Wymieniałem już dwa komplety tych zaworków tutaj, co są ssawne tłoczne. Dwa komplety wymienione. Cały czas ma gdzieś tu jakieś, widzicie, o tu jest, wychodzi powietrze, bo widać z olejem, nie? Tutaj tak samo, gdzieś tu syczy cały czas coś. Ona nie może napompować, mówię, ostatnio 4 bary i się terma silnika wyskoczyła. Nie może napompować, coś się to z nią dzieje, grzeje się strasznie. Silnik ma ciężko, on aż przystaje ten silnik i wiecie co stwierdziliśmy? Że nie ma sensu w sumie, bo prawdopodobnie, ja nie mówię, że to są złe sprężarki, ale prawdopodobnie, czy kompresory, prawdopodobnie jest zużyty i nadaje się do regeneracji. A że mi się nie za bardzo to podoba ten układ tutaj, tych trzech cylindrów, no bo powiedzcie, gdzie to ma chłodzenie? Czym to ma się ochłodzić? Tym wentylatorem tu z silnika? Tym czymś tutaj? Tu? To tu wylatuje tyle powietrza, żeby ochłodzić te trzy cylindry? Moim zdaniem trochę głupia koncepcja, nie wiem, może się mylę, ale moim zdaniem to jest bez sensu i rezygnuję z tej koncepcji. Myśleliśmy kupić inny kompresor, jakiś tam, nie wiem, zachodni, coś, żeby, no wiadomo, żeby to coś pochodziło, ale porządne rzeczy porządnie kosztują, po pierwsze. Po drugie, tu oprócz tej głowicy, że tak powiem, czy tego kompresora trzytłokowego, wszystko jest praktycznie nowe, bo i zabezpieczenie silnikowe jest nowe. Pod tą puszką, której niedługo nie będzie, jest wyłącznik ciśnieniowy nowy. Praktycznie silnik jest przewinięty, bo się oczywiście spalił przy tej sprężarce.
A butla, no butla jak butla, no co, umyje się ją i będzie kurde igła, no co, 200 litrów zbiornik, gruby. I stwierdziliśmy, że po prostu kupujemy sam kompresor i postawimy na tych tutaj rzeczach. A kompresor już jest. Dwustopniowy kompresor. Co do danych technicznych to nie wiem. Nie wiem. Wiem, ale zapoznałem się z nimi, ale nie pamiętam z pamięci. Wygląda to tak. O co mi chodziło głównie? To o to, że ma wielkie koło z łopatami do chłodzenia. Czyli ten kompresor jak będzie chodził, będzie chłodzony i będzie prawdopodobnie to jakoś działało. No bo zobaczcie, kompresor jak mamy w ciągniku rolniczym założony gdzie jest? Przy silniku, że powietrze z chłodnicy daje w niego powietrze z chłodnicy, z wentylatora daje w niego powietrze i go chłodzi, tak? Na przykład w samochodzie ciężarowym ZIU były chłodzone i podgrzewane wodą. Po prostu tak jak silnik, kanały i przez to, że jak było bardzo zimno, to ten rozgrzany lekko płyn już pomagał kompresorowi pracować, a jak było gorąco, to po prostu w drugą stronę był chłodzony do tam temperatury 90 stopni. No i to wszystko działało. A tu? Nie wiem. Nie wiem, może jestem za głupi, żeby to rozkminić, ale nie podoba mi się to, dlatego to robi wyjazd. Ogólnie chciałbym to sprzedać, jeżeli ktoś zainteresowany na części, to mam dwa takie. Jeden mam na strychu leżeć, bo do tej sprężarki dostaliśmy dwa. Ogólnie przy zakupie tej sprężarki to tak za dużo nie działało, także to i tak cud, że to chodzi. Chodziło tyle czasu. Co musi mieć dla mnie sprężarka? Sprężarka u mnie musi mieć 8 barów. 8 barów to jest minimum, jakie na przykład, żeby napompować koło od typu od tira, no to tam ósemkę trzeba wsadzić. I jak ja to miałem napompować, jak tu przy 4, 5, 6, jak już wszystko było dobrze, to 6 dawała. No, do klucza pneumatycznego te 6 barów przy tym zbiorniku 200 litrów, coś tam to robiło, to nie było tak źle, ale mówię, no nieraz potrzeba więcej powietrza. Ona chodziła zaś non stop, nie wyłączała się, przez to się nie chłodziła i przez to się pieprzyła. No tak to wychodzi. Dobra. Myślę, że rozwinąłem temat dosyć konkretnie. Dajcie znać, jak to wam się widzą te moje vlogi warsztatowe. Na pewno będzie dużo, tak jak już mówiłem.
Miałbym kamerkę, założyłbym na czoło i pokazał wam ten rozdzielacz w środku. Bo teraz idzie do mycia w ropie. Nie czasem w żadnym, że tak powiem, czyściku do hamulców, bo to czasem może zrobić więcej złego jak dobrego. Ropa, pędzelek i wymyjemy to i zobaczymy, co z tym dalej. Dobra, to by było na tyle. No, także no, myślę, że kończymy. Tak jak mówiłem, robię dzisiaj tą ładowarkę, wtryskiwacze, jak przyjdą końcówki, a w przyszłym tygodniu się biorę za ten sprzęt. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.